Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku testujemy zupełnie nową, a wręcz innowacyjną kategorię lifehacków, bo dziś testujemy prank hacki z TikToka! Uściślając, dziś odtwarzamy, a następnie sprawdzamy lifehacki, których efekt końcowy powinien być wycięciem komuś turbo śmiesznego, przezabawnego numeru. Taki będzie śmieszny. <clears throat> Ale tak całkiem serio, to które z nich będą naprawdę śmieszne, a które z nich będą po prostu cringe'owe, zostawiam waszej ocenie. Ja natomiast wraz z chłopakami na własnej skórze przekonamy się, czy działają, bo będziemy je testowali wzajemnie na sobie. W sensie jedna osoba wychodzi, dwie pozostałe robią i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli podoba wam się taki pomysł na odcinek, to zostawcie tu jak najwięcej łapeczek w górę, to może w przyszłości zrobimy podobny. I pamiętajcie również o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by być na bieżąco z kolejnymi i po to, by dostać się do naszego Hall of Fame, czyli do pięciu osób, które subskrybują kanał po poprzednim odcinku. To są z poprzedniego, wy możecie być w kolejnym. Po gry w fajnych cenach zapraszam do linku w opisie na G dwa A kropka com. A teraz zaczynamy! Prank hack numer jeden nazywa się Oreo z pysznym nadzieniem. Na pewno będzie cudowne. Jest Oreo. Ej, znam tego gościa, to jest Lens. Okej, otwiera sobie Oreo, zdejmuje nadzienie, nakłada <clears throat> nowe nadzienie. Następnie zamyka ciacho i standardowo będzie to testował na swojej babci. Boże, on tą babcię tak, kurczę, dojeżdża. Biedna pani babcia. Oj. No i taka była jej reakcja. My natomiast za tamtą szybą mamy chłopaków w reżyserce, którzy w tym momencie robią jakieś tam turnieje, transmitują. Myślę, że na pewno są głodni, są na sto procent głodni, zróbmy im ciasteczka. <laughs> Jak się na to nabiorą, to będzie sztos. Potrzebujemy pięknego talerzyka, by pięknie zaserwować chłopakom nasze ciastka. Nożyka, by wyjąć nadzienie, Oreo oraz nowego, białego, miętowego nadzienia. Miętowe Oreo? Ej, w sumie to będzie brudziło i myło zęby jednocześnie. Paradoks Oreo z pastą. <laughs> Zaczynamy od tego, by rozpakować Oreo. O, pokruszone. Nie najlepiej. Wyciągamy sobie kilka niepokruszonych sztuk. O, kolejne pokruszone. Łukasz! Mówiłem, nie rzucaj. Dobra, zróbmy to inaczej. Połowa będzie gdzieś pokruszona.
Do zjedzenia.
Do zjedzenia, tak.
Ja specjalnie to zrobiłem.
Bo chciałeś zjeść, no dobra. Łuki rzucał tymi Oreo i dlatego są pokruszone. Ojejej. No i wszystko się rozsypuje. Mówiłem, nie rzucaj. Popsuli mi ciastka do lifehacka. No, to też jest rozwalone.
No bo ty je rozwalasz.
Tak, ja je rozwalam. No i to też złamane. Dobra, skleję z tego, co jest. Może się uda. Jak oni się na to nabiorą, to są tuchedami strasznymi, serio. Te wszystkie Oreo wyglądają, jakby były... Dobra, jest pasta biała. Uf, już się bałem, że będzie jeszcze pasta w złym kolorze. Dobra, to teraz tak. Nakładamy tutaj dziaba pasty. I to wygląda jak nadzienie z Oreo, bez kitu. Mam nadzieję, że nie nałożę za dużo. Dobra, teraz to wyrównamy ładnie nożykiem. To wygląda idealnie jak nadzienie z Oreo, bez kitu. Ładnie to trzeba ułożyć. Teraz spróbuję je złożyć w całość tym pękniętym ciastkiem. Teraz trochę naciśniemy, żeby ono sobie... No i nie, widzicie, i to też było pęknięte, mówiłem. Dobra, i to wyszło mniej więcej tak. Jest trochę popękane, ale wygląda jak ciacho. Niech będzie. Tutaj damy trochę więcej. Mam teraz inny pomysł. Teraz spróbujemy od razu zmiażdżyć tą pastę. Drugą stroną. Dobra, drugie wyszło takie, trochę grubsze. Dobra, weźmiemy też jedno normalne ciastko dla niepoznaki, bo ja je zjem, jak będę im podawał. To będzie moje, tu poznam po tym. I ostatnie gotowe. Mamy trzy podrobione ciacha i jedno prawdziwe, które zjem tak, żeby było legitnie. Więc dobra, idę z tymi ciachami do chłopaków, a ty, Przemo, kręć telefonem z przyczajki. Ciacho? Hmm?
Nie, dzięki.
Hmm?
Dziękuję, znaczy biorę w sensie, dziękuję.
Co tam transmitujecie? Nie, bo nam się pokruszyły na planie, a musieliśmy mieć całe, wiecie?
Śmieszku ty.
Co tam jest w środku, bo się zastanawiam.
Czemu sprzedałeś?
To jest pasta do zębów.
A ugryzłeś to? Ugryzł.
Ej, czekaj, spróbuję.
Nie, ugryź, ugryź, nie ugryzłem.
Czekaj, Wojtek próbuje odważnie.
Ale to jest tylko pasta do zębów?
Tak.
Smak pasty zmieni.
Smak ma dobra. Przyniosę wam później z inną pastą. Dzięki za test, chłopaki. Powiem wam, że brakowało tylko tyle, żeby ich wkręcić, ale wygląda na to, że chłopaki i tak się bawili dobrze, a ja miałem pretekst, żeby w końcu zjeść coś słodkiego. Ten lifehack zaliczony, a czy śmieszny? Tak jak mówiłem, ocencie w komentarzach. A teraz następny lifehack. Będę mówił teraz trochę ciszej, bo w pokoju zostaliśmy tylko ja i ryba, a Przema wyprosiliśmy za drzwi, bo to coś przetestujemy na nim, a jest to kubek prank. W sensie on wie, że będzie wkręcony, ale nie wie jak. No i co? Mamy kubeczek, który zalewamy sobie cieczą. Następnie kładziemy na nim podkładkę, obracamy to do góry nogami i zalewamy górę bitą śmietaną, dzięki czemu nie widać, że kubek jest do góry nogami. O, siema, siema, coś tam, coś tam. Oni tutaj się podwójnie prankują, bo on jeszcze podmienia ten kubek, ale to mniejsza, my tego akurat nie będziemy robić. Ja mam na to troszeczkę inny pomysł. No i buziaczek i... Czy reakcja Przema będzie podobna? Czy da się nabrać? Przekonajmy się. Mamy wodę, bitą śmietanę, podstawkę pod kubek z kucem w dodatku oraz kubek. Ej, beka jest taka, że ten kubek w tej pozycji wygląda, jakby był do góry nogami, a w tej wygląda doskonale. Więc zaczynamy. Najpierw wlewamy do niego wodę. Myślę, że wleję tak gdzieś z trzy czwarte. Teraz muszę to położyć na górze i obrócić tak kubek, żeby się nie wylało. Jak się wyleje, najwyżej po, po, pościeramy ręcznikami dla niepoznaki. Uwaga. Oj, tego się najbardziej boję. Ej, dobra, udało się. Kurde, blisko. Troszeczkę się rozlało, zobaczcie. Tutaj jest trochę wody, ale tego pozbędziemy się bardzo szybko ręcznikami. <laughs> Ej, patrzcie, jak to wygląda. To już teraz wygląda, jakby stało w prawidłowej pozycji. No i co? Została nam bita śmietana i przynęta, bo mam pomysł, jak wkręcić w to Przema. Zostawimy tutaj dyszkę. Tutaj zalewamy bitą śmieta- śmietaną. Przecież to wygląda doskonale, stary. Nie widać nic. Nie widać tutaj absolutnie nic. I teraz robimy tak. Ja odpalam nagrywanie na telefonie, a ty idź wołaj Przema. Sekunda. Dawaj, dawaj, dawaj. Przemo, zadanie będzie na czas. Odłóż słuchawki, odłóż szybko słuchawki. I teraz tak, jeżeli wypijesz to w ciągu dziesięciu sekund, wygrywasz dyszkę. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Masz dziesięć sekund na wypicie. Sześć, siedem, osiem.
Ja się boję. Haha, ale śmieszne.
<laughs> Jak to wypiłeś?
Ale wypiłem.
O jak to, hej! Jak oceniasz skalę śmieszności?
Haha.
Haha, i patrzcie, Przemo się uśmiecha. Bardzo rzadki uśmiechający się Przemo. Bo chyba prank hack zaliczony. Ta, i musimy tu posprzątać. Dajcie znać w komentarzach, czy był spoko. <laughs> Dla mnie był spoko.
A ja zalałem buta.
Dobra widzowie.
Wywaliliśmy Norberta przez drzwi i teraz to my oglądamy kolejnego prank hacka.
Prank haka, ale cringe'owa.
I mamy karteczkę z jakimś klaunem śmiesznym.
No.
Wycinamy go i przy...
Wycinamy i na samochód.
O, i co to tam? Kamerka jest, nie?
Kamerka, no.
Ha, i taki śmieszny klaun. Dobra, okej.
Dokładnie.
Się zapina.
Skąd wiesz, że się pani wystraszy?
A, panie się zawsze boją. I co? Ale się wystraszyła.
Ale się wystraszyła.
Widzisz, prawie w coś wjechała.
Faktycznie.
Dobra, idziemy ryba. Ale najpierw musimy go wyciąć.
Dokładnie. Dokładnie. A zupełnym przypadkiem mamy tutaj.
Dobra. I wycinamy. Ja to zawsze w przedszkolu lubiłem wycinać, wiesz?
<laughs> Kozak. A jak ci szły te wycinanki? Bo ja zawsze do dupy wycinałem.
Co ty gadasz? Ja zawsze miałem szósteczki.
No. Co ty gadasz z wycinania?
No, bo to jest taka... Mamy teraz takie zawody, kto ładniej wytnie.
Tak? A co jest nagrodą?
Moje dziesięć złotych, które wygrałem przed...
A właśnie kto jest sędzią w naszym konkursie?
Widzowie, widzowie, zaraz wam pokażemy, jak wycięliśmy i wy musicie ocenić, kto ładniej wyciął. No.
Widzicie? Moje lepiej.
I kto ładniej wyciął, no.
No moje lepiej.
No jasne, że ja. Dobra, to teraz idziemy i przyklejamy.
No co ty oszalałeś? I przyklejamy, no. Dobra, przyklejamy. Mam nadzieję, że będzie ok. Chyba git, nie Przemo?
Gituwa.
No to go, idziemy po Norbiego.
Norbi, szybko! Lody ekipy są w Żabce.
Tak.
No chodź, jedziemy.
I co, i to ma być ten śmieszny prank, że mnie prankujecie, że lody są.
No, come on, je, jedziemy, jedziemy, chodź, chodź.
A jedziesz ze mną.
Jedziemy, go.
Dobra, dobra, jak jedziesz ze mną, to git. Tych lodów tam nie ma, gościu.
Co ty dupisz?
Na bank tam nie ma lodów, ale jak chcesz sobie robić darmowe wycieczki, to przynajmniej będziesz cierpiał razem ze mną. Nie ma problemu.
Okej.
Światełka. Ja! Jesteście powaleni. Patrzcie na to, to zobaczyłem właśnie w mojej wstecznej kamerze. Ten też się tam stoi, cieszy, co się głupio cieszysz? Zaliczony, nawet zabawne. Ale mogłem w coś walnąć autem, głupi jesteście w opór. Okej, tym razem mamy lifehack, jak wkręcić kogoś diabełkami. I uwierzcie mi, już teraz powiem wam, że w tej kwestii jestem ekspertem. My natomiast mamy tu dwa filmy instruktażowe, zobaczmy pierwszy z nich. I mamy panią z paczką diabełków i wystawionym ozorem. Rzuca je na ziemię, przykleja do taśmy, a taśmę do opony samochodowej. Chyba wszyscy doskonale wiemy, jak to się skończy. Właśnie tak. No i co sobie myślisz w takiej sytuacji, będąc w aucie? Auto już mamy wykorzystane, więc na moim aucie tego nie zrobimy, ale mamy pomysł numer dwa. No i tutaj mamy diabełki rozsypane na ziemi i <laughs> przykryte dywanikiem. Tutaj też można się chyba domyślać, jak to się skończy, jednak zobaczmy. Ale się drze, ale wkurzona, ale pretensjonalna, taka typowa Karen, nie? To jest typowa Karen. No i... i, i dobra, <laughs> okej. No i widzimy, jak to się skończyło. Ale tak jak wspominałem, ja jestem ekspertem, jeżeli chodzi o wkręcanie diabełkami i ja wam pokażę mój patent, który jest doskonały. W tym celu potrzebujemy taśmy, diabełków i resztę pokażę wam w toalecie. Dziwnie to zabrzmiało, ale to nie tak jak myślicie, spokojnie.
Dobra, jak widzicie, wszystko mam przygotowane o tutaj, więc to, co teraz musimy zrobić, to otworzyć drzwi, podnieść klapę i pod klapą, a konkretniej pod deską, znajdują się takie magiczne wsporniki. I patrzcie teraz, odlepiamy sobie jedno i przylepiamy tutaj. Odlepiamy sobie drugie i przylepiamy tutaj. I to samo robimy z pozostałymi. Dajcie mi sekundę. Voila! Wszystko gotowe. Teraz ważna czynność. Deski czasami są ciężkie i często trzeba je kłaść bardzo ostrożnie, by to nie walnęło. Teraz to zostawiamy i czekamy, aż ktoś usiądzie. No dobra, my mamy tutaj dzieloną toaletę, więc po prostu tym razem sprawdzę to osobiście, ale to jeszcze nie koniec. Uwaga, szybki test. Właśnie coś takiego usłyszałby ktoś, kto by na tej desce usiadł. Powiem tak, raz to komuś zrobiłem. Skończyło się bardzo dziwnie. A teraz, żeby było ciekawiej, poprosimy rybę, by przetestował to na swoim współlokatorze. Jeżeli mu się udało, to w tym momencie zobaczcie filmik.
O kurde, muszę iść do toalety. Jestem współlokatorem ryby, na pewno nie rybą. O, chodzę do toalety.
Lifehack zaliczony, jednak w tym miejscu mały disclaimer ode mnie. Jak sami słyszeliście, jest to dość głośne i faktycznie może kogoś wystraszyć, więc proszę, nie róbcie tego osobom bojaźliwym, ani tym bardziej osobom starszym, bo raczej chcemy rozbawić kogoś bliskiego, niż w jakikolwiek sposób mu zaszkodzić. Oj, dobra, jeżeli to jest to, co ja myślę, to to jest straszna hamuwa, więc umówmy się, chłopaki, że wam tego nie zrobię. Yy, ale może to komuś podstawimy tutaj gdzieś na wypuchę. A jest to specjalne jajko z niespodzianką. Dużą niespodzianką. Mamy jajko, piękne, bielutkie. Tak, takie jajko. Mamy również czekoladę, którą to jajko zalewamy. Pyk, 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 zalewa sobie wszystko pięknie, ładnie. Ciekawe, czy to będzie wyglądało legitnie. Następnie odwijamy jajko w papierku z jego papierka i następnie zawijamy papierek wokół naszego jajca specjalnego. I co się dalej zadzieje? No, zobaczmy, zobaczmy. Parę minut później, ho, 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 przychodzi sobie tutaj ziomeczek, totalnie niczego się nie spodziewa. Wiecie, to na pewno było legitne. I co, bierze sobie je do ręki, odwija sobie elegancko, niczym szef, zapatrzony w telefon i... i... dziab. Dlatego właśnie wam tego, panowie, nie chciałem robić. No ale dobra, spróbujmy przygotować takie jajko i zobaczmy, czy to faktycznie będzie wyglądało legitnie, tak jak realne jajko czekoladowe. Albo jajko z niespodzianką, oprócz którego będziemy potrzebowali zwykłych jajek oraz czekolady, którą można roztopić w mikrofali, bo tak prawdopodobnie będzie najszybciej. Rzeczą, od której musimy zacząć, to rozwinięcie naszej Kinder Niespodzianki i to trzeba zrobić z chirurgiczną precyzją, bo papierek będzie nam potrzebny. Kurczę, kiedyś inaczej to zawijali. Okej, chyba mi się udało. Patrzcie, powoli folia odchodzi. Ale nie jest to łatwe zadanie, powiem wam. I uwaga, uwaga, powinna odejść. Jest! Jest, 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 idealnie. Udało się ją odciągnąć w całości. Dobra, teraz dół. Kto chce jajko?
Ja.
<laughs> Proszę, Przemo. Jajeczko wyciągnięte i zostały nam dwa idealne kawałki folii. Jaką miałeś zabawkę?
O, no i kozak, takie coś było w środku. Trochę Monster Trucka, jednak trochę Skorpion. Wziu, ale, ale nie o tym. Teraz ważne jest to, że musimy wybrać jajko, które będzie pasowało do naszej łupki. Więc zobaczmy. Ło, to chyba siądzie idealnie. Patrzcie na to. Powinno zostać jeszcze trochę miejsca na czekoladę. No i właśnie, a propos czekolady, musimy iść ją roztopić w mikrofali. Ustawiamy małą moc, wkładamy do środka, krótki czas, zamykamy i wyciągamy. Oj tak, nasza czekolada jest cieplutka, miękka i płynna, więc zanim zastygnie, biegniemy z powrotem do naszego stolika i na szybko. Bierzemy nasze jajco. Jajko trzeba wcześniej oczywiście umyć, bo jeżeli ktoś faktycznie to ugryzie, to dobrze by było, żeby było umyte. Kurde, zaciąłem się, mam laga. I teraz kładziemy jajko na papierowym talerzyku, rozcinamy naszą saszetkę. I ja jeszcze skorzystam z tego spodu od Kinder Niespodzianki, żeby nie ubrudzić sobie paluchów. Może to coś pomoże? Ustawię je tutaj. Zacznę od zalania dołu tego jajka. Oj, byczku. Całkiem nieźle to wygląda. Ustawię je tutaj, no z której strony niestety musi mieć ślad. I teraz zalewamy je od góry. Ło, nie wiem, czy nie przesadziłem z ilością czekolady. Nie, na pewno nie. Na pewno będzie w porządku. Okej, chyba wszędzie już jest zalane, z każdej strony. Mam nadzieję, że ten dół jako tako wyjdzie. Teraz powinniśmy odstawić to do lodówki, żeby zastygło pewnie przez jakieś piętnaście dwadzieścia minut, ale może uda nam się szybciej? Daj sprężone powietrze. Może uda nam się przyspieszyć ten proces. O, coś tak się przymroziło to nasze jajo. Oj, to się może udać. Czuję się w tym momencie jak Sub-Zero. Albo jak... Mam tę moc, mam tę moc. Udało się, to jest doskonale zamrożone, słuchajcie. Ha! Wygranko jest moje. Dobra, teraz musimy jakoś wydobyć nasze jajko z reszty... Ło, zbędnej polewy. Ej, to wyszło idealnie.
To mamy teraz sposób na rozpuszczenie czekolady.
I zamrożenie. Na rozpuszczenie i zamrożenie. Chociaż nie wiem, co jest w środku.
Ja bym tego nie jadł.
Nie no, raczej tego nie będziemy jedli, bo nie wiemy, jakie tutaj się znajdują substancje i oczywiście też nikomu tego nie damy do zjedzenia, ale chcemy zobaczyć rezultat, czy to dobrze wyszło. Ło, dobra, zeszło. Dół jednak nie wyszedł najlepiej, ale może nam się uda to naprawić, jeżeli polewa nie zastygła? Nie zastygła, kozak! Ta polewa to jest totalny sztos. Uuu, jejku, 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 nie przesadź, Norbi, nie przesadź, Norbi, ty nigdy nie przesadzasz, nie, przesadź, nie przesadź też tym razem. Dobra, niech się ładnie rozejdzie teraz nasza polewa. Ja ją jeszcze tak nożykiem wyrównam. Oj tak, byczku, to się uda, to będzie wyglądało dobrze. Widzowie, to się uda. Dobra, jajko naprawione i prezentuje się właśnie tak. Może nie dokładnie jak Kinder Niespodzianka, ale wydaje mi się, że dostatecznie legitnie. Więc teraz pytanie, czy zmieści się do naszej skorupki? Uwaga!
Tu weszło i patrzcie, to będzie chyba siedzieć bardzo dobrze. Moment, mam palce brudne, sekunda. Okej, już to, co nam zostało, to zawinięcie papierka tak, by nie było niczego widać. Dlatego też umyłem ręce, żeby nie ubrudzić go czekoladą. I tutaj po raz kolejny potrzebna jest chirurgiczna precyzja. Tak by żaden się nie dowiedział. Żaden! Oprócz wszystkich was, którzy oglądacie to na YouTubach. <laughs> Hej panowie, to wygląda niepokojąco legitnie. W sensie, okej, może nie jeden do jednego jak świeżutka Kinder Niespodzianka patrząc tak na blisko, ale stąd? Wydaje mi się, że mógł być problem, żeby się domyślić. Chcecie przetestować?
No jest.
Tak? Tak? Dobra, okej. Dawaj, Przemo chce testować. Ej, ja nie wierzę, nie wierzę w to. Z własnej woli, tak? No, dawaj. <laughs> Ojej, w środku było jajko.
Co ty nie powiesz?
Kto by się spodziewał?
Haha.
Także lifehack zaliczony. Moje gratulacje, wygrałeś karnet na sprzątanie stołu.
Dziękuję.
Proszę.
A rękę podaj.
A!
Proszę, co?
O nie! Co za prankster! Dobra, widz, słuchaj, Norbi Dubiel ma dla ciebie kolejny cudowny prank hack, który tym razem nazywa się Pringlesy z niespodzianką. Jaką niespodzianką? To musicie zobaczyć. E, a, ryba, jakbyś mógł tam poczekać na zewnątrz, bo...
No wynocha.
<laughs> O, Przemo, co chłopa pogonił. Mamy tubę Pringlesów i mamy balona. Wkładamy go do środka i lejemy wodę, potem przytrzaskujemy szyjkę od balona Pringlesami i później dajemy to rybie. I dokładnie tak to musi wyglądać. Trzymajcie kciuki, a ja szykuję itemy. Potrzebujemy pustej tuby po Pringlesach i staramy się nie uszkodzić papierka. Okej, zostawię go tutaj na czubeczku. To sobie wysypiemy. Nie mogę jeść chipsów, więc trzymaj Przemo. Potrzebujemy jeszcze kolorowych balonów. Ja na wszelki wypadek wezmę kilka i idziemy do łazienki. Zaczynamy od tego, by naciągnąć szyjkę balona na kran. Miejmy nadzieję, że nie pęknie. Teraz podstawimy sobie tutaj pudełko po Pringlesach. Fajnie było go nie zmoczyć i odkręcamy. Oj, coś tutaj się dziwnego stało z tym balonem. Oj nie, to jest jakiś dziwny balon. Moment, inaczej to zróbmy. Ojejku, ja się boję, że on zaraz pęknie. Nie wiem, czy on nie jest za mały.
No.
O, trochę nas pochlapało. Nie wiem, czy to się uda, czy nie muszę wziąć przypadkiem większego balona, ale spróbujmy. Tutaj zakładamy szyjkę. Tutaj wkładamy to. Przeciągnę ją jeszcze tak na bok opakowania, żeby nie było jej widać. I zakładamy wieczko. Ej, to się chyba trzyma. O, oj, jest groźnie. Dobra, to się trzyma, ale na razie będę trzymał. To w ten sposób idziemy zaserwować rybie Pringlesy. Y, Łuki?
Co jest?
Mamy dla ciebie zupełnie niepodejrzaną tubę Pringlesów. Chodź, chodź, spróbuj. Zupełnie nic się nie stanie. Zaufaj mi, stary. Będzie git.
Czemu ją tak trzymałeś ręką cały czas?
I to wcale nie było podejrzane.
Trochę było.
Nie, nie było.
Trochę było.
Nie, nie było.
Ale czemu tu coś wystaje?
Nie, tu nic nie wystaje, to ci się wydaje. No otwórz, no.
Jak to?
<laughs> Ledwo ruszył i to już poszło.
No doskonale.
Ale wystawało, nie dałem się nabrać.
Sprankowany, tak, sto procent działa, zaliczone! Uuu!
Tak, zaliczone. Uuu.
<clears throat> No, także widzowie, jak widzicie, ja i chłopaki jesteśmy ekspertami od super śmieszności. I dlatego też powinniście zasubskrybować nasz kanał wraz z dzwoneczkiem po to, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tak w ogóle to zostawcie jeszcze suba na naszym kanale gamingowym, bo jeżeli nabijecie tam sto tysięcy subskrypcji, to wraz z chłopakami zrobimy wam fajnego gamingowego live'a. Zapraszam również na poprzednie odcinki, a na dziś to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jak to wyszło i trzymajcie się ciepło. Cześć! Napiszcie, czy którykolwiek był zabawny. Proszę.